Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem tyrim, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Gothic.
Pewnie masz rację.
Tak, i kontynuujemy sobie wypełnianie questów.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
I idziemy sobie teraz na plac świątynny, ponieważ teraz ma się odbyć właśnie ten rytuał przyzwania <laughs> śniącego, tak.
Jak mnie to nie dotyczy.
Tylko nie wiem, czy on teraz będzie. O, dobra.
Długi czas oczekiwania dobiegł końca. Wszechmocny śniący doprowadził nas tutaj, gdzie będziemy świadkami jego przebudzenia. Artefakt, który ukazał nam w wizji, skupi naszą duchową siłę. Zjednoczcie swe myśli tak, by śniący usłyszał naszą modlitwę. Bo Jego jest moc, która wyprowadzi nas na wolność. A my jesteśmy Jego wybranym ludem. Przebudź się, o śniący!
Mistrzu, co się stało?
Tak, mistrzu. Co się stało? Czyś ujrzał drogę do wolności?
Właśnie! Miał nam pokazać drogę do wolności!
Co z tą drogą?
Co widziałeś?
Ach, cisza! To oczywiste, że ścieżka do wolności prowadzi przez krainę orków. Śniący wskazał nam miejsce, musimy je tylko odnaleźć. Niedaleko stąd znajduje się wejście do jaskini orków. Tam zaczniemy poszukiwania. Niech śniący będzie z nami!
Co to może znaczyć? Czy mamy walczyć z tymi potworami?
Ja pójdę ze strażnikami świątynnymi. Nowicjusze niech wznoszą modły w naszej intencji.
Okej, mamy trzeci rozdział. I szczerze wam powiem, że za dużo to ja tam nie widziałem. A tak naprawdę ja nic nie widziałem. Wiem tylko tyle, że Gothic ma tam problemy z jakimiś bibliotekami, że nie potrafi po prostu odczytać wideo. No, ale no. Y'Berion tutaj sobie leży. Zemdlał czy cokolwiek, nie wiem o co chodzi. Pogadajmy sobie z Korka Angarem, sorry.
Co się stanie teraz?
Wizja była bardzo mglista. Zamiast odpowiedzi dała nam jeszcze więcej pytań. Ale jedna rzecz nie ulega wątpliwości. Widziałem orka w jaskini. W pobliżu znajduje się opuszczone miejsce orkowego kultu. Orkowie chowali tam swoich zmarłych, dlatego nazywamy ten labirynt jaskiń cmentarzyskiem orków.
<laughs> Y'Berion!
Nasz guru Baal Lukor udał się tam z oddziałem strażników świątynnych.
What the fuck?
Może znajdą coś, co pozwoli nam wyjaśnić znaczenie wizji. Przydałby mi się ktoś, kto rozejrzy się tam trochę i zda mi raport z sytuacji.
<laughs> Mistrz drugiego planu.
Dlaczego nie pójdziesz tam sam? W końcu jesteś przywódcą Straży Świątynnej.
Moim zadaniem jest ochrona jaśnie oświeconego. Muszę zostać na miejscu, żeby strzec Y'Beriona. Oddałeś obozowi nieocenione usługi. Tylko na tobie mogę polegać. Proszę, udaj się na cmentarzysko orków i dostarcz mi informacji na temat odkryć poczynionych przez strażników.
Natychmiast ruszę w drogę.
Zanim pójdziesz, weź ten pierścień. Niech cię chroni w walce.
Gdzie jest to cmentarzysko orków?
Niedaleko stąd. Nowicjusz Talas wskaże ci drogę. Znajdziesz go na świątynnym dziedzińcu.
To nie było zbyt mądre.
To się już więcej nie powtórzy.
Możesz mnie...
Chcesz zostać silnym wojownikiem, więc szukasz mi. To chwalebne, ale ja nie poświęcam mój czas tylko członkom.
Może. W tej historii musi być jednak ziarno
Niektórzy
No kurczę, tak więc
prawdy.
nigdy się nie nauczą.
musimy się udać do tego cmentarzyska.
Mam już dość.
Ale najpierw idziemy
Czekaj.
Zapewne masz rację.
do Talasa, naszego ulubionego pomocnika.
To nie... Pogadajmy lepiej.
Pewnie masz rację. Mam już dość tej paplaniny.
Czekajcie, gdzie on był.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To nie było zbyt mądre.
Dobra, chodź tu. No, przestań palić to zioło! Ej! Dobra.
W tej historii musi być jednak...
Przysyła mnie A więc znowu mam robić za przewodnika. Niech to szlag. Bodajbym nigdy nie ujrzał tej księgi na oczy.
Zachowaj to dla siebie.
No dobrze, chodź za mną.
No, przynajmniej nie ma żadnych przeciwieństw. To dobrze.
Kiedyś takie sprawy w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
No, jestem ciekawy, czy sobie poradzę z tym cmentarzyskiem. Nie jestem do końca pewny, co to się stanie.
Tylko zachowaj to dla Od razu.
Aha, czekajcie, jeszcze miałem sprawdzić sobie pierścień, który dostałem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ochrona przed pociskami.
To się chyba nigdy nie skończy.
Na co nam ten pierścień i ochrona przed pociskami?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kto będzie w nas strzelał, ej?
Gadajmy lepiej.
Lester. What the hell? Help, hell. Kurde.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Mylę się dzisiaj w tym odcinku coś. <clears throat> Sorry wam. Mam nadzieję, że niedaleko jest to cmentarzysko, bo... Kurczę. Przy jego prędkości to nie zajdziemy za daleko. Byle nie przyszło mi walczyć z jakimś orkiem. Bo to już zerowe szanse, powiem wam. A co my w ogóle mamy zrobić w tym cmentarzysku? Korangam przez... Mhm. Tak. Cmentarzysko orków, kurczę. Idź, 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 idź. Ty nie bój się, bo bez jak hopnie, to już, no. Kurczę, co za zbagowane to drzewo. Ciup, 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 ciup. Fajnie, fajnie biegają, naprawdę. <laughs> Gra mojego dzieciństwa, powiem wam. Można powiedzieć, że ta gra nauczyła mnie mówić. <laughs> No i tala się, tala się. To tam przez ten most? No na to wygląda. A czekajcie, ja w ogóle sobie nie zapisałem. 26 save. Jeszcze niedawno byłem uczulony, a teraz zapominam.
Nie pójdę z tobą na drugą stronę tego mostu. Nie jestem samobójcą. Oszalałeś, że chcesz tam wchodzić. Nawet Ballu Kor stamtąd nie wrócił, a on miał ze sobą świątynnych strażników.
Co ma być, to będzie. Wracaj do obozu. Ja się tu trochę rozejrzę.
Bezie go znajdę wszędzie. Fajne, fajne, dobra.
Bezi zaskoczył tym tekstem. Co ma być, to będzie. O nie. Nie, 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 nie. Wiedziałem, że nie będzie łatwo. O! I nic mu nie zrobiłem. Pięknie. O, kyrie, kyrie, kyrie. W ogóle ile ja mu robię? Nie jest źle. <laughs> Jezus. A nie są tacy dobrzy. Myślałem, no. <laughs> Dobra, jest całkiem nieźle jak... Kurczę, tam chodzi ork. Spieprzaj, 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 spieprzaj. Chodź, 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 chodź. O, macie mięso, fajnie. Kurczę, nie mogę cię... No. O, jeszcze jeden był. O. Fajnie. Kurczę, zapomniałem sobie kupić jeszcze miksturek. Mogłem wcześniej o tym pomyśleć, ale dobra. Sorry, jak słyszycie, jak nawalam w klawiaturę, ale... Cóż poradzisz. Że taki mikrofon, który wychwyta wszystko, wychwyci, znaczy się. Dobra, dość. Dość, Bezi, bo zgrubniesz. Pamiętaj o swojej diecie. Never mind, never mind. Nie wiem, co ja tu gadam w ogóle. O, nawet nie musiałem strzelać z łuku, żebyś podeszedł. O kurde. A, yo, bitch. Bitch. Kruszwark. Kruszwark. Ej, nie, bo tak trudno. <clears throat> No to dobrze, dobrze. Jeszcze raz 27. Już nie będę przesadzał z tymi save'ami. No come on, man. Haha, bez szwanku. No. No tutaj pasuje troszkę pozapisywać, bo to... Come on. Co jest? Słaby ten ork, jak nie wiem co. No chodź, drugi.
Aj, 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 aj. A! Dobra. Może to głupie, ale zażyłem sobie przedtem tego. Miksturkę. Kruszwarok. Kruszwarok. Ile one w ogóle ten? Całkiem sporo, dobra, to posprzedajemy sobie potem. Aj, strasznie. No, jakżeby inaczej. Oczywiście musi być zielony nowicjusz i miecz sędziego. Czekajcie, czekajcie, jeszcze raz. Miecz sędziego. 30. Nie tak dobrze. Czekajcie, jeszcze spojrzę sobie, co tam jest tutaj obok. Tutaj nic, ale tutaj coś było, chyba była taka ścieżka. Nie, zdawało mi się. Okej, wracamy. Jest ciemno. Nie pomyślałem o tym, znaczy nie pomyślałem o tym, że będzie... Chociaż dosyć widzę. Nie jest tak źle, nie wiem jak wy. Chociaż gamę ustawiłem dosyć wysoko. Oj, oj, oj. Co to? Bramy zamknięte. Aha. Nieważne. Po drugiej stronie coś było? Nine. Okej. Spojrzę sobie na stoper. O, spoko. Jego szlak. <laughs> Spadł mi głośnik, no bez jaj. Fuck. Okej. Okej, okej, okej. Jest dobrze, jest dobrze. Dobra. Tak to jest, jak się kładzie stoper zaraz przy głośniku. <laughs> Dobra. <laughs> O Boże, co za fail. Dobra, save, save, save. <laughs> Sorry wam za to. To było głupie. <laughs> Oj Boże, Boże. Poczekajcie na moment.
Okej, już jestem, przepraszam was bardzo. Zasłoniłem drzwi, także musiałem otworzyć. Dobra. Ej, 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 podejdź tu. <laughs> Chodź, chodź, misiu. Ciap, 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 ciap. Chodź tu, no chodź, no chodź, no chodź ty. Ale cham z ciebie. Jak mogłeś mi tyle wziąć życia? Kurczę no. Kurczę no. Dobra. Save, save as. 28. Nie ma tu więcej orków? Boję się. Co ty bez tego jesteś? Jezus, jak ty wyciągnąłeś tak szybko ten? Dobra. Never mind. Never mind, man. I'm gonna hate you. I tu są takie właśnie te mumie. Wiem, że one zawsze miały coś wartościowego przy sobie. Kur. O, widzicie. Ognisty pocisk. Wiem, że miały fajne mikstury. To pamiętam. O. Ozdrowienie. Uzdrowienie i tam coś tam jakieś takie, nie wiem, co to było. Esencja czegoś tam. Tutaj oczywiście są zamknięte, także nie damy rady. Nie damy rady. Ale tutaj jeszcze widzę jakichś panów. No. Kurde. Co to było? Słyszałem, nie wiem, czy wy słyszeliście. Ale tam był odgłos wyciągania miecza z pochwy i tam walka jest jakaś.
Aha. Witam cię. Halo. Nie mogę z nim rozmawiać, bez jaj. Kurczę, zapomniałbym o tych mumiach. Ej, no tam non stop umiera ktoś, albo nie wiem. Jakiś bug, czy... Dobra, nie zginie, pewnie jest nieśmiertelny. Kolejna. Kolejny pan mumia. No, pan czy nie? Pan to czy nie wiem, to czy to nie wiem, czy to pan. Psianka, psianka. Tutaj są jeszcze jakieś panowie. Mumie. Okej, sprawdzałem znowu stoper. I nie, nie wywaliłem żadnego głośnika. Jest! <clears throat> Przełącznik. Tam jest jakiś przełącznik. Poczekajcie, zaraz sobie sprawdzimy, o co chodzi. O, fajnie, dużo esencji leczniczych, mikstur. Przełącznik, no czekajcie, bo ja tutaj się boję. Tak więc save. What happened? Coś się zamknęło albo otworzyło. Czekajcie, tutaj sprawdzałem? Kolejny przełącznik. Aha, to po prostu chyba otwiera te. O! O! Będziemy mieć haszu. Fajnie. O! Ochrona przed bronią 10. Kyrie eleison. Założymy sobie to. Ja tylko najpierw muszę coś ściągnąć. Oj kurczę, tutaj mam... Nie wyrzucaj go. Tutaj mam pierścienie zręczności. Tych panów sprawdzałem? Nie. Okej. Nie wiem, co to był za ten... Za pierścień, ale to nieważne. Kuszwarok. Jeszcze raz save.
Śmiałbym się, jakby mnie zamknięto tu. A potem nie mógłbym wrócić. Nie, te przyciski po prostu uruchamiają. Znaczy, czekajcie, byłem tu? No, tutaj chyba byłem. Mumia. A tu nie byłem, bo tutaj ciemno jak nie powiem gdzie. Kurczę, dużo się tego potwierało. Doskoczę tam? Nie doskoczę chyba. <laughs> Wiecie, spróbujemy. Oj! Prawie. Nie, raczej nam się nie uda. Dobra, zrezygnuję. Oj! Jeszcze tutaj. Tutaj chyba byłem, bo tutaj są te tak oparte o siebie mumie jakby. Tak więc byłem tutaj. Tutaj też chyba byłem. No warto jest obchodzić, ponieważ tutaj dużo, dużo wartych rzeczy jest. Dużo wartych rzeczy. No, dobrze powiedziałem. Praktycznie wszystkie te otwarłem. Ej, tam non-stop słyszę jakieś odgłosy z bitwy. O, tutaj chyba nie byłem. Chociaż nie wiem. O, właśnie nie byłem. Okej, bonus mana. Fajnie. Drogie, drogie rzeczy bardzo. O Jezus! Masakra, ile to warte jest. Tutaj jeszcze chyba nie byłem. Jeszcze tego jednego sprawdzę, pana. No nie, nie byłem. Znaczy byłem. Dobra, już popieprzę to, bo czas się kończy pomału. A ja jedna druga filmiku chyba tutaj potwierałem te mumie. Ale dobra. Jeszcze zabijemy sobie tego pana i zakończymy odcinek. Czekaj, ty mi pomożesz, co nie? Nie, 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 Skakuj. <laughs> No skakuj, skakuj. No chodź. No chodź, mały. <laughs> Zapraszam. Chodź. No chodź. Tamten się zbagował, że tak powiem. Dobra. Pierwszy załatwiony. Aj, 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 trafiłeś mnie. Tam chodzi kolejny. O! Fartere, fartire. O, ho, ho, ho. Mamy miąska. Fajnie. Okej. Także ja robię 29 save. I dzięki Wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych, do lajkowania, subowania i łapkowania. Trzymajcie się, cześć, bye bye.